Can you feel that? Can you feel that?
Płyniemy, położymy zestawik. Pomalutku. Tam się musimy kierować na bojki. O. Tam będziemy kłaść zestawy. Tak to wygląda z głębokościami. Cały czas w dół. Ściana pionowa w dół. No ale tak tu się łowi na takich głębokościach. szesnaście, siedemnaście. Do dwudziestu paru metrów tu dojdzie nawet. Tam pod tym krzakiem spróbujemy położyć. Wczoraj tam miałem zestaw, było branie, ale weszła w zaczep, krzak taki tylko wyjąłem. Dopłyniemy, to będziemy dalej nagrywać.
No cóż, pierwsza noc na Aqvatice za mną, za nami. A, nic się nie działo ciekawego. Z jednej strony może i dobrze, bo odespaliśmy tą trasę czternastogodzinną. E, były tam jakieś... U Kamila był opad taki, ale pudło. U mnie naprężyło żyłkę, dźwigłem, myślałem, że jest ryba, ale popłynęliśmy, okazało się, że to zaczep. Jakaś gałąź gdzieś tam się zsunęła po tych, po tych stromych brzegach do wody i pociągła zestaw. Teraz poprzewoziliśmy. Kamil jeszcze kończy tam wywózkę ostatniego kija. Co tu można na chwilę obecną powiedzieć? No ciężko na razie coś powiedzieć. Takie całkiem inne łowienie, no bo kłaść zestawy na takich spadkach dziewięć, jedenaście i idzie to na siedemnaście w dół i tam gdzieś jakąś półkę trzeba znaleźć i to położyć. No ale coś innego, coś ciekawego. Z tego, co tu obserwujemy sąsiadów, to też na razie nikt nic od wczoraj nie widzieliśmy, żeby ktoś coś złowił. No próbujemy, próbujemy. Dopiero w zasadzie początek. Dzisiaj tak naprawdę zaczyna się takie normalne łowienie, bo wczoraj to było tak na wariata wszystko. Mamy tydzień, więc może coś się podzieje. Pozdro. Mamy taką włoską kluseczkę, piękną, czternaście kilo, ale fajna rybka. Waleczna, z takiej głębokości ją wyjąć naprawdę jest magia. Zwracamy jej wolność. Płyń po babcie. Nowe P B. <laughs>
No, przy pierwszym ci nie dałem, ale dwadzieścia sześć, prawie dwadzieścia siedem.
Gotowe? Aqvatika dała konia. dwadzieścia sześć i pół kilo. Patrzcie, jaka locha. <laughs> Mega rybka. Kamil, dzięki za wszystko. Ty wiesz za co. <laughs> Wracamy mu wolność. A tu proszę, Masterchef Kamil
Nie ma lipy. Ryby nie biorą, ale...
dzisiaj poleca.
Więc witamy Was na zakończeniu naszej przygody na włoskiej ziemi. Nasza przygoda na Aqvatice właśnie dobiegła końca. E, bus załadowany, e, tygodniowa zasiadka się właśnie zakończyła. E, czy udało nam się połowić? No udało nam się połowić. Dareczku, powiedz, co zrobiliśmy.
No udało się, ja jestem najszczęśliwszy chyba na świecie teraz. Nowy P B, dwadzieścia sześć i pół kilo.
W sumie dwa razy sobie pobiłem, tak? <laughs> Pięknie. Trzy ryby plus dwadzieścia. No, ostatnia noc to była noc cudów. Piękne ryby. Pięknego amura Kamil złowił. Piękne karpie koi. Warto tu wracać. Woda potencjał ma niesamowity.
Jeśli tylko będziecie mieć okazję,
Rezerwujcie, przyjeżdżajcie.
lećcie w kierunku Włoch na Aqvatikę, bo warto tu przyjechać, warto pokonać się w naszym przypadku prawie tysiąc trzysta kilometrów. Było warto, no nic, bierzemy się, pakujemy do busa, spróbujemy zarezerwować stanowisko na przyszły rok. No i tysiąc trzysta kilometrów przed nami. Dzięki za uwagę i że byliście razem z nami.
Dzięki.
Na razie.
Hej.